Witajcie. Dzisiaj opowiem Wam, w jaki sposób wybieram znaczki inwestycyjne. Pokażę Wam, jak sprawdzam, czy dane znaczki w przyszłości będą realnie droższe. Jednocześnie chcia-, chciałbym zaznaczyć, że to jest moje prywatne podejście, mój prywatny sposób sprawdzania. Możecie oczywiście się z tym nie zgadzać, możecie oczywiście mieć swoje zdanie. Ja jedynie dzielę się z moim, moim prywatnym podejściem i nie uważam, że to jest jedyne słuszne podejście. To jest moje podejście. Ale posłuchajcie. Zacznijmy od znaczków z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku. Znaczki z okazji dwudziestych Igrzysk Olimpijskich w Monachium. Znaczki w stanie idealnym, z klejem, niekasowane. Po prostu stan idealny. Jak wyglądała ich cena za serię za, w ostatnich dwudziestu latach? No właśnie tak, linia niebieska. Cena rośnie. Co można powiedzieć? Jeśli patrząc tylko na tą cenę, można powiedzieć, że no, będą droższe. Tak, będą droższe, ale czy realnie droższe? To jest według mnie ważniejsze pytanie. A żeby sprawdzić, czy będą realnie droższe, ja biorę drugi wykres, wykres linia czerwona. Ile można kupić tych znaczków za średnią krajową? I zwróćcie uwagę na wykres czerwony. Z roku na rok można tych znaczków kupić więcej. A co to oznacza? To oznacza, że ich wartość realna spada. To znaczy, że za dziesięć lat będziecie mogli kupić ich jeszcze więcej za średnią krajową. Czyli według mnie tych znaczków nie warto kupować inwestycyjnie, bo realnie tracicie. I jak to można inaczej wytłumaczyć? Wyobraźcie sobie, że macie rachunek oszczędnościowy i rachunek jest oprocentowany na jeden procent w skali roku, a inflacja wynosi trzy procent w skali roku. To czy zyskujecie, czy tracicie realnie? Odsetki Wam są dopisywane, bo ten jeden procent jest Wam dopisywany, więc na rachunku kwota się zwiększa. Ale realnie tracicie, bo inflacja jest wyższa niż to oprocentowanie, które jest do Was dopisywane. I tutaj jest podobna sytuacja. Cena ich rośnie, na, widząc to na niebieskim wykresie, ale realnie, realnie tracicie. Realnie tracą wartość, bo można ich kupić więcej. Zobaczmy na inne znaczki. Znaczki wydane rok później, w siedemdziesiątym trzecim roku, badanie kosmosu Salut Copernicus. Są to znaczki z przywieszką. Cztery znaczki i każdy z przywieszką.
Tak wygląda cena tych znaczków w ostatnich dwudziestu latach. To również rośnie. Nawet w ostatnim roku dosyć drastycznie wzrosła. No, podobna sytuacja jak w poprzednich znaczkach sportowych. I teraz patrząc na, tylko na ten jeden parametr, nie jesteśmy w stanie określić, czy warto kupić te znaczki inwestycyjnie, ponieważ jeśli spojrzymy na drugi parametr, ile można kupić tych znaczków za średnią krajową, który pokazuje linia czerwona, możemy zobaczyć, że coraz mniej tych znaczków można kupić za średnią krajową, a to oznacza, że one realnie zyskują. I to jest mój sposób na sprawdzanie. Widzicie, w obydwu przypadkach cena rośnie. To wykres niebieski i w tamtym przypadku, i w tym przypadku jest trend, w trendzie wzrostowym. Ale patrząc na ilość znaczków, jakie można kupić za średnią krajową, no to już nie jest tak samo. Bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że jest to zrozumiałe, że rozumiecie ten mój sposób analizy. Jeszcze raz zaznaczam, że to jest moje prywatne, moja prywatna analiza, mój prywatny sposób. Możecie się z tym nie zgadzać, możecie mieć swoje zdanie, ale to jest mój sposób, moja analiza. Wszystkie znaczki i e, walory filatelistyczne, które będę Wam polecał inwestycyjnie albo odradzał inwestycyjnie, będą opierały się właśnie o taką analizę. Dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrypcji. Trzymajcie się, cześć.